O! O! Misiu, zapalaj szybko tę gromnicę. Uff. Od pokoleń w naszej ojczyźnie w czasie niebezpieczeństw zapalano gromnicę. Świecę nazywaną tak od święta Matki Boskiej Gromnicznej, czyli święta ofiarowania Pana Jezusa w świątyni. Trzymany wtedy w rękach przez Maryję Pan Jezus nazwany został przez dziadziusia Symeona światłem na oświecenie pogan, a zatem światłem ratującym każdego z nas od grzechu. Zatem to nie magiczna świeca, ale Jezus, którego symbolizuje, ratuje nas od wszelkich niebezpieczeństw. Czy zatem nie warto odszukać w domu gromnicy i wspólnie modlić się przy niej razem z Maryją w tych trudnych dla nas i niebezpiecznych czasach? A jeśli nie znajdziemy, zaopatrzyć się w nią i drugiego lutego poświęcić w kościele, pielęgnując naszą wiarę i piękne religijne tradycje.